Tak, kochani, na moim kanale dzisiaj będziemy się pakować na Majorkę. To jest obóz sportowy, więc I don't know, jak to będzie. Ja mam pokój, ogólnie cały w syfie, zaraz wam pokażę. Ta-dam! Tak, i ja tu mam trochę już poukładane i jestem już spakowana, powiedzmy. Tak, w głowie, nie, okej, dobra, pełni, jest chaos, jest dosłowny chaos. Chciałam wam powiedzieć, że jeszcze z mojej szafy, jeszcze starego wyjazdu, ja się nie zdążyłam wypakować, ludzie, ludzie, naprawdę. Więc jest sobota, ja wyjeżdżam jutro. Ale okej, dobra, musimy ogarnąć. Ja muszę teraz koszulki treningowe muszę wyprasować. Mam już staniki, mam na sobie, okej, nieważne. Stroje kąpielowe mam, leginsy mam. I think, że już wszystko mam, ale jeszcze są takie pierdoły jak kosmetyczka, czapka z daszkiem, co też? Gumy, ręcznik i kolce, więc let's go! Bo ja nie mam dużo czasu, naprawdę nie mam dużo czasu. Ja muszę wszystko połączyć dzisiaj. Jeszcze chcę posprzątać potem ten pokój, bo wygląda katastroficznie. Bierzemy tą kubkę i będziemy ją prać, boże, sorry. Sorry, sorry. Będziemy ją prasować. Zrobiłam tu kilka takich kupek i tutaj również. I zaraz będziemy to wszystko tu pakować, więc tak jest git. Dobra, ja teraz już mam tu rzeczy. Ja pakuję buty, one są brudne. Ale czy to ważne? Nie, nie jest to ważne. Jest to bardzo chaotyczne pakowanie, ponieważ nie mam dużo czasu. Jakby bywało, że naprawdę nie miałam dużo czasu, ale tu nie żartuję, tu dosłownie też nie mam dużo czasu. Tu mam kolce, a tu mam buty treningowe. I to będzie tutaj. Muszę to wygiąć. O, dobra. I tu kolce. I tu mam jeszcze gumy, bo są potrzebne. I teraz musimy klapki, ręczniki. Nie ma przelewek, bo ja dosłownie jest godzina 12:30. Ja nie mam dużo czasu, żeby nie było. Ja naprawdę nie mam dużo czasu. And this is the... Tam jeszcze są ciuchy, więc ja jeszcze muszę je spakować. Muszę dobrać majtki. Majtki? Muszę dobrać majtki. Mam już chusteczki w ogóle. Kosmetyczkę mam już prawie spakowaną. Jakby w łazience ją pakuję. Więc tak i tak. Mogę wam pokazać na razie, jak to wygląda. Tak. Na razie jest ładnie estetyk, tak mi się wydaje. Ale nie obchodzi mnie to, czy to będzie estetyk, czy nie. A wiecie co? Powoli kończę. Dosłownie powoli kończę, ja wam pokażę.
To majtki, dobra. Bo tu jeszcze będą kosmetyczki, ale kosmetyczki ja ogólnie właśnie mam w łazience jeszcze, więc jeszcze tylko te rzeczy, w sumie to biorę, to ubieram na siebie. Jeszcze staniki, więc w sumie tutaj muszę je przenieść. Jedną część już mam całą spakowaną i w sumie to jest prawie, to jest wszystko, jedynie jeszcze kosmetyczka, staniki, skarpetki, strój kąpielowy, i w sumie to jest tyle. W sumie to jest koniec. Dosłownie to jest koniec, więc aktualnie nie wiem, co będę robiła. Znaczy, no ja już ogólnie kosmetyczki mam prawie spakowane, jeszcze tylko takie niuanse i w ogóle, więc jest bardzo, bardzo dobrze, bo mamy godzinę 13 i jakoś się ogarnęłam, może tak powiem. I muszę zacząć montować tego vloga, bo nie mam już dużo czasu. Seriously, jestem zdziwiona. Ja na razie wszystko ogarniam. Dosłownie. Wy rozumiecie, że już mam zmontowany ten vlog. Znaczy jeszcze dogrywam, oczywiście. Będę jeszcze montowała w trakcie, ale o to mi chodzi, że już mam zmontowane. Chyba on trwa 3 minuty, 6, I don't know. Tak. Oj, sorry, nie wiedziałam. Może was to boleć, sorry. Nie, wy nie wiecie, jakie to ciężkie. Oła. Tu mam stroje kąpielowe. Strój kąpielowy. Muszę ogarnąć siebie, ale nie, nie o to chodzi. Muszę ogarnąć jeszcze kosmetyczne, że już ogarnęłam prawie, ale jeszcze taką, wiecie, taką tą część. Tak. Zobaczcie w ogóle, jaką słodką mam kamerkę. Nie chce mi się ruszyć, więc tak wam pokażę. Tak, muszę jeszcze wziąć taki pełny, bo on jest prawie pusty. I wziąć jeszcze do butów. Zaczynam chyba czuć ten wyjazd. Dobra, nie. Nie ma co sobie rozmarzać. Rozmazywać się tak. Lecimy. Mamy ostatecznie dwie kosmetyczki, jedną i drugą, i je tu wsadzamy i w sumie zaraz jest koniec. Tak, został mi jeszcze podręczny bagaż, ale podręczny jakby ogarnę. Jakby to jest bardzo prosta rzecz, w sumie tam tylko zapasowe majtki, jedną parę majtek, skarpetki, koszulkę w razie W, żeby tak wiecie, żeby mieć coś. Taka elektronika, czyli tablet do nauki w ogóle, ładowarki, aparat i takie tam, znaczy nie wiem czy ten, ale tam malutki ten wezmę. I coś jeszcze tam jeszcze, nie, chyba już to wszystko. I ja nie wierzę, zrobiłam to. Spakowałam się. I chyba jest 14:30, więc bardzo się cieszę, że udało mi się już w sumie zrobić. Spakowałam się, już mam najważniejsze rzeczy. Mam Ja nie będę wam wymieniać w sumie, bo tego jest bardzo dużo, co ja tam mam. Ale wydaje mi się, że już wszystko mam i w razie W to dziewczyny też pomogą, a jak nie, to też mogę komuś pomóc, więc mam nadzieję, że będzie dobrze. Nie wiem. Nie mogę się doczekać tego wyjazdu w sumie. Jestem bardzo, bardzo ciekawa, jak to będzie. Więc no, zostało w sumie mi tylko zmontowanie tego filmiku, posprzątanie pokoju, ogarnięcie bagażu podręcznego i to jest tyle. Więc bardzo dziękuję za oglądanie. Pa!